Witam wszystkich ponownie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj będę grał Hecarimem w dżungli.
Welcome to Summoner's Rift.
Albo jungli bardziej, bardziej, skoro już mówimy tak po angielsku. <laughs> Dobra, ludziska, za chwilę wszystko po kolei elegancko. No dobra, no to jak już po kolei. A D C Tristana, na midzie mamy Fizza, na solo tobie Shen, a supportem będzie Thresh. Przeciwko sobie Teemo, Jarvan albo Jarvan, obojętnie jak to woli, Kassadin, Graves, a także Rengar. Zobaczymy, jak to będzie.
thirty seconds until minions spawn.
Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chodzi o Hecarima, naprawdę bardzo fajna postać. Jeśli na rankadach dosyć często banowana. Yy, na rankadach dosyć często banowana. Ponieważ no ma epickie ulti. To ulti jest naprawdę sieje zamęt yy, w jednostkach wroga. Ha, ha, ha. Naprawdę, ulti ma fajne, wszystko ma fajne, nie jest taki zły. Okej, zobaczymy, jak to będzie.
Minions have spawned.
Jeśli chodzi o mój ping, mam dosyć duży, osiemdziesiąt siedemdziesiąt, ponieważ wysyłam dla was Varusa na YouTube. Tak, jestem tak zapracowany, zajebany, że, że po prostu już na, nagrywam, wysyłam i w ogóle. Nie, nie, oczywiście sobie ża-, żartuję, ale po prostu no, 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 tak, a nie inaczej, nie mam czasu za bardzo, więc sami wiecie, rozumiecie. Okej, mam nadzieję, że ściśnię drużynę przeciwną, tak jak to było wczoraj, litości. Po prostu je było, no, śmieszne. Przecież była wygrana, a tu dupa. Dawno, dawno nie grałem. Dawno nie grałem, yy, jak to się nazywa, Hecarimem. Mój skill może być względnie dobry. Uuu, bo czuję się jak na, ran-, na rankecie. Dobra, może pierwszego zganguję mida. Tak by było na rozsądnie w mojej opinii. Ponieważ po prostu Kassadin... Albo Fizz sobie z nim poradzi. Dobra, Fizz sobie z nim poradzi.
Blood.
Tak myślałem.
No, ajajaj, dawaj, dawaj. No nie, bez kitu, Tristana gdzieś ty była. No i po co ci ten flash? Kobiecino. Ojejku. Dobra, nagrywam dosyć późno, a jutro trzeba zapieprzać do szkoły. Dlatego nie wiem, oczy mnie tak lekko się zamykają, domykają, ale, ale no. Tylko po to, żeby nagrać się staram. Bo jak tak powiedziałem, jak obiecałem wam, że będzie lol, to będzie lol. Nie ma to czy tamto. A tak się poświęcam. <laughs> Nie no. Żartuję sobie oczywiście. Co tu? Dawaj, dawaj, Hecarim.
An enemy has been slain.
Ciśniesz. Oni w ogóle mają tam kogoś w dżungli? Mają Erwana, no ta.
An enemy has been slain.
No bez kitu, no. Chciałbym zgangować dobrze, a tu dupa. O, ale Shen dostaje po piździe. Dobra, to ja zajmę się tylko wilczkami i za chwilę tylko, bo to popędzę, żeby był tam Shen, to się też liczy. Na bocie wygrywamy. To dosyć mocno. Co mnie cieszy. Dawaj, dawaj, Heka. Wow, wow, on ma low H P. Dawaj, dawaj. Nie wiem, czy czekać na Shena, czy nie. Nie. No bez kitu, bez kitu.
You have slain an enemy.
Dobrze, dobrze. Ale nie ma się czym jarać, że ma low H P, a naprawdę mnie ładnie cisnął. Czy ktoś już tam kiedyś pisał, że Renga, y, że biedny tam na, nagra Rengara, on jest zajebisty na solo top, jest naprawdę niezły. Ja oczywiście tak średnio w to wierzyłem, bo on potem nerfie, no cóż. Jest taki sobie. Chociaż takie sobie to i tak lekkie słowo. I po prostu no... Ale ja tu widzę, że naprawdę on by mnie po pocisnął, mimo że miałem nawet reda. Chociaż bez tego reda to by było o, gorąco. Fit sobie elegancko radzi z Kassadinem, więc nie ma co tam się pieprzyć. Tylko że tak bieganie od bota na topa to jest no, nie tyle męczące, co długie. Długo mi to po prostu zajmie.
For release. Ride out.
Dobra, nie ma sensu czekać. Za chwilę pomogę.
Killing spree.
The shadow approaches.
Dawać, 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 dawać.
You have slain an enemy.
The brave call.
A, hehe.
Double kill.
<laughs> Specjalnie czekałem, ludzie, żeby tylko podpieprzyć fraga. Cóż, bywa i tak.
Send me to battle.
Bywa i tak. W następnym tygodniu planuję uka- planuję ukazać, y, mianowicie Titana Questa. Opis opisać może niekoniecznie, ale po prostu no, no przedstawić, przedstawić go. No moja opinia na temat jedynki jaka jest. I no tam zadam wam pewne pytania, na które no wolałbym, żebyście odpowiedzieli, bo, bo to jest po prostu w jakiś sposób zależne, co dalej będzie z moim kanałem. Nie traktujcie tego jakoś mega poważnie, tak? <laughs> Tylko tak wiecie, po prostu no chcę, żebyście no po prostu odpowiedzieli, czy, czy was to będzie interesowało.
I do not rest.
An enemy has, has been slain.
Dobrze, Shen, zajebiście.
An enemy has been slain.
Dałbym Fizzowi blue, ale bardzo dobrze sobie radzi i, i po prostu, no nie dam.
An ally has been slain. Slain.
<clears throat> K S, kasy nie istnieją.
The brave calls. I do not rest.
Pff. Jedna minuta, musisz chwilę poczekać, kotku. Ajajaj, Fizz.
War is eternal.
Nie, dobra, olej go.
An ally has been slain.
Chyba nie zdążę.
Battle.
A, no to dawaj, trash. Oh my god, ale spieprzyłem, co? <laughs> Ja pierdolę, z flesza zużyłem, wszystko zużyłem. Wszystko zużyłem. Aha. Czyli tu nie było Teemo. Z flesza zużyłem.
Flesza zużyłem, nie flesza, całego ghosta zużyłem, ulti. Ojejku, myślałem, że się cofnie, kurde, gra jest, a to taka niespodzianka, niemiła oczywiście. Dobra, mam tysiąc sześćset, wezmę się za reda. I, i po prostu znowu zaginam na bota, bo tam Shen potrzebuje pomocy. dziewięć dwa dla nas. Wydaje to się łatwy mecz. Wczorajszy taki był do pewnego momentu. I tak sobie przemyślałem, że to chyba ma, moja wina była, że przejebaliśmy wczoraj, ale... Ale tam. Było, minęło, to jest normal, to się tak liczy, nie liczy. Dobra, od czego by to zac- zacząć? Mianowicie to kupię, więc może to, to...
Your team has destroyed a turret.
No i potki dwie kupię, dla zasady. Wow. Po trzysta. Eleganckie ulti, to bardzo dobre ulti tego i owego. Dobra, ten na bota popędzę. Też nie wiem, czy zdążę.
Send me to battle.
Nie ma co się sadzić, szczerze powiedziawszy. Nie ma co się sadzić. Kurde, chyba z ulti bez lipy, no.
An ally has been slain.
Come on, to są już jak ja, jak berety, no. Boże, mam te smart casty, smart... Wow!
Rampage.
What the fuck? Ale mi się udało. Jeszcze wiecie, ja oparłem y, rękę o, o, o głowę tak i zacząłem do was tam gadać. No, tak jak powiedziałem wcześniej, mam te smart, smart casty, po prostu czasem o nich zapominam. Bo my, e, miałem, robiłem reinstalkę Lola. Po prostu jakoś to inaczej mi się to znowu poprzestawiało. Teraz musiałem się od nowa przyzwyczajać. Trzeci, tak, trzeci raz od nowa i, i po prostu no, myszka mi gdzieś tutaj. No, no nie pomyślałem i tyle. No ale dobra, nic się nie stało, udało mi się na szczęście go zabić. Dobra, tego mida.
Cofnijmy się, bo mam dziewięćset. Tak więc ulti Kasa, ym, Kassadina, ajajaj. Spojrzałem się na Kassadina i mówię Kassadin. Więc po prostu Warda mógłbym gdzieś wykorzystać. Więc ulti Hecarima, no pff, będę mógł fajnie wykorzystać. Rengar, jakie ma tam staty? zero trzy, to nie wiem, gangować, nie gangować. No bo cię wszędzie sobie elegancko radzą. No i przydałoby się, żeby tak było na rankedach.
Unstoppable. Rampage.
Dobra. Jarvan, twoja głupota chyba się poddadzą w dwudziestej minucie. Oby nie, oby nie. Dobra, chciałem pomóc, ale widzę, że chyba nie ma potrzeby. No właśnie, o tym mówię.
Unstoppable.
trzynaście trzy dla nas. I no, nie wygląda to tak, jakbyśmy mieli przegrać. Teemo zapewne postawił tutaj grzyby. Więc, więc...
Dominating.
Dobrze.
Enemy has been slain.
piętnaście trzy dla nas. <laughs> Eee, elegancko idzie, naprawdę. Bardzo łatwo i przyjemnie. No bierz to blue, jak tak chciała, jak tak chciałeś. Kurde, chciałaś, chociaż nie wiem, kto siedzi po drugiej stronie monitora. No, chciał blue i, i co, nie bierzesz? Ziomuś. Snap jest ma kupione w ogóle, poradzie sobie. Koniu ratuj. <laughs>
Your turret has been destroyed.
No nie, Shen. Dobrze, udało mi się.
Dominating.
A gdzie Rengar? Zniknął nam kolega. Dobra, poczekaj smok, ale ja tu się... Myślę, że gdzieś tu mógłby być Rengar.
Dobra, kij z nim.
Godlike.
Godlike. No, to teraz tylko moja kolej. Dawaj, dawaj, Fizz, czy tam Shen. No come on, ludziska. Nie mam całego dnia. Dobra. Bierzcie go sobie. Tutaj nam, że on my way. O, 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 Jarvan. Dobra, weźcie go sobie.
Legendary.
No, liczyłem na Shena. Ja opuściłem Barona? Przecież Barona nie robiliśmy. No co za putas.
Legendary.
I do not rest.
Godlike.
Dobra. Zajmiemy się Redem. Ulti trochę tak wykorzystałem, no tak nijak, ale... Właśnie Jarvan też będę musiał zagrać, bo naprawdę podoba mi się.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Już po mnie, już po mnie. No niestety, bywa i tak.
Shut down.
Shut down. Dobra. To może zajmiemy się e, Sunfire'ką. To i to. No i będzie gites. A jakieś buty by się przydał porządniejsze kupić. A Tristana ucieka, no kurde, jakby nie było, dałem mu... Wow. Tristana, kobieto, ty masz specjalnego kupionego.
Killing spree.
Dobrze, Tristana, przynajmniej masz reda i masz buffy wszystkie.
An enemy has been slain.
Farma. A ile Tristana ma farmy? siedemdziesiąt. Co? Dlaczego tak mało?
Your team has destroyed a turret.
Przecież tak fajnie cisnęła na tej topce. Ja myślałem, że zdom-, nie, że zdominowali, zdominowali topkę, to, to... No. Myślałem, że naprawdę farma poleci dosyć ciekawie.
A, dobra, to jest Shena, okej, nie pcham się. To by się przydało popchnąć, odepchnąć.
Their souls beg for release.
No.
You have slain an enemy.
No i co, sam jestem? No kurde.
Double kill.
Come on.
Ride out.
No nie, nie.
Shut down.
Ale nie tak, o ja.
Enemy double kill.
No bez kitu.
Killing spree.
<laughs> Chociaż nie no. Teraz chyba i tak nie miał zbyt dużego wyjścia.
Send me to battle.
Dobra, Kassadin ma niestety ma hap-, manę, więc... Dobra, już zostawię go.
Legendary.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Double kill.
Dobrze, elegancko.
Your team has destroyed a turret.
Zginę. O Jezus. Pieprzone grzyby.
Shut down.
Po prostu pieprzone grzyby. Ora, o, już na Sunfire'kę jesteś. No i zajmę się butami. dwadzieścia dziewięć siedem dla nas, dziesięć dwa sześć dla mnie. Tu, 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 tum, tu, tum, tu, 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 tum. A naprawdę jak sobie myślę o, o wczorajszym lolu dla was, to kurde po prostu no to była poezja. Wygrywaliśmy chyba trzynaście jeden, dwanaście jeden, a <laughs> i tak przejebaliśmy. <laughs> I tak sobie myślę naprawdę, że to chyba jednak była moja wina. Eee, ziomuś, ja ci dałem blue, a nie trash. I tak sobie myślę, że no to chyba była jednak moja wina. Słaba dekerę, tak. Że, że, że przegraliśmy. Ale cóż, było minęło.
Legendary.
Rengar jak zjada Fizza.
Double kill. An enemy has been slain.
An enemy has been slain. Okej, okay, może zajmiemy się turetem.
Your team has destroyed a turret.
For release.
E, dobra, na wieży to działa, to mi się podoba.
An enemy has been slain.
Elegancko Tristana.
Your team has destroyed a turret.
Elegancko Shen. Ile w ogóle mam tam farmy? A nie za dużo, szczerze powiedziawszy, a. Dawaj, dawaj Shen, no bez lipy, dam radę, albo nie. <laughs> Nie, to jest po prostu epickie.
Legendary. Double kill.
Ło, jak szybko sprzątnął. Jak szybko sprzątnął Rengara Fizz.
Your team has destroyed a turret.
W ogóle polotu nie ma, szczerze powiedziawszy.
Legendary.
Dobra, popchnijmy tego mida na, na maksa już.
Your team has destroyed an inhibitor.
Cofnijmy się, cofnijmy ludziska. Dobra, ja zajmę się smokiem albo redem. Redem. Zobaczymy, czy jest red. Jeśli chodzi o Jarvana, też będę musiał nim zagrać, bo naprawdę jak dla mnie też epicka postać.
Legendary kill.
Chciałem powiedzieć, że pomógłbym, ale widzę, że nie ma nawet potrzeby. No więc jeśli chodzi o Jarvana, tak samo nim zagram, bo to jest po prostu epicka postać. Naprawdę mega dobra postać. No Tristana, what the fuck, co ty masz tam kupione? Sama byś zrobiła tego smoka.
Legendary. Killing spree. Double kill.
Send me to battle.
Dobra, zużyjmy ghosta.
You have slain an enemy.
Co mi zależy? czterdzieści jeden siedem, o mój Boże. To właśnie dziwi, ja nie wiem, jak, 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 jak dobierani są ci właśnie przeciwnicy, że po prostu takich jedziemy w dupę, no nie oszukujmy się. To musi być coś nie halo. Dobra, to to, nie, nie to, to i to.
A Jezu, ja butów, dobra, buty tam kiedyś indziej się kupi. I jeśli chodzi o buty, ja bardzo często zapominam kupić odpowiednie buty. Jakoś ja nagle w połowie gry, o kurwa, biedny, buty jeszcze takie kupić. No jak tam nam idzie sobie radzą? No powiem, że Fizz jedzie wszystkich. Może penta? Nie, nie będzie penta. Nie, nie będzie penty.
Double kill. Legendary. Triple kill.
Ace.
Aced.
No come on, Heka, masz kopyta.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, G G, podaj się, nie dziw się. Okej, no to cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że komentarz i gameplay wam się podobał. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia, hejos.